Ta planeta od zawsze wspierała człowieka. Stworzyła surowce, dzięki którym ludzkość mogła przetrwać. Owoce natury dają nam pożywienie, schronienie i materiał do wytwarzania rzeczy, których używamy codziennie. Bawełna to jeden z najbardziej wszechstronnych darów ziemi. To roślina, z której zalet korzystamy od tysięcy lat, ale nie na taką skalę jak teraz. Światowa produkcja bawełny to ponad 25 milionów ton rocznie, najwięcej ze wszystkich włókien naturalnego pochodzenia. Z bawełnianych tkanin powstają ubrania, które trafiają do naszych szaf, ale droga od pola bawełny do Twoich ulubionych dżinsów i koszulek bywa bardzo długa. Kiedy zakupione ubranie w końcu trafia do Ciebie, to Ty przejmujesz kontrolę nad jego losem. Cieszysz się z nowego zakupu? Świetnie! Może pokochasz tę sukienkę i będziesz nosić ją regularnie. Ale pewnie zdarza Ci się też kupić coś, a potem założyć nowe ubranie zaledwie kilka razy, może nawet wcale. Nie tylko Ty tak robisz. Badania pokazują jasno, kupujemy coraz więcej rzeczy, ale coraz mniej je użytkujemy. W efekcie miliony niepotrzebnych ubrań lądują na wysypiskach i w spalarniach każdego roku. Od kiedy oglądasz ten film, taki los spotkał kilkadziesiąt śmieciarek pełnych ubrań co sekundę jedną. Ten licznik nie zatrzyma się, o ile czegoś z tym nie zrobimy. Na szczęście sposób na poprawę tej sytuacji znajduje się w Twoich rękach. Kupowanie z drugiej ręki i dłuższe użytkowanie ubrań to świetne sposoby na to, żeby rzeczy nie wylądowały przedwcześnie na śmietniku. A co z ubraniami, które nie przypadły Ci do gustu lub po prostu się znudziły? Daj im drugie życie. Zadbane rzeczy możesz sprzedać online. To naprawdę proste. Wystarczy skorzystać ze specjalnej aplikacji mobilnej. Dzięki temu Ty zyskasz więcej przestrzeni w swoim domu, a rzeczy będą dłużej wykorzystywane przez nowych właścicieli. Nie pozwól, aby niepotrzebne ubrania trafiały prosto na śmietnik lub tylko zajmowały miejsce w szafie. Przyszłość naszej planety zależy również od Ciebie. Dokonuj odpowiedzialnych wyborów. Daj ubraniom nowe życie. LESS.